Trzy klasy pierwszaków uroczyście ślubowały być dobrymi uczniami i z szacunkiem odnosić się do innych. Był to dla nich bardzo ważny dzień.
Rozpoczęliście naukę we wrześniu. Już miesiąc prawie jesteście w naszej szkole. Jak się czujecie? Tak? Dobrze. A wychowawców macie fajnych? A klasa pierwsza A, powie mi, jak nazywa się wychowawczyni wasza? No, bardzo. Głośno. Pani Jola. Klasa pierwsza B. Pani Jola Wąsowicz. I ostatnia klasa pierwsza C. Pani Ewa.
W przeddzień Dnia Edukacji Narodowej, trzynastego października, w Zespole Placówek Oświatowych w Piekoszowie odbyło się uroczyste ślubowanie klas pierwszych. Wydarzenie miało formę artystyczną, ponieważ starsi koledzy i koleżanki przygotowali krótki występ teatralny, dzięki któremu pierwszaki na dobre weszły do braci uczniowskiej. Były wiersze, śpiewy i wzruszenie wśród obecnych rodziców.
Witam Was w krainie pracy. Mogą tu przebywać tylko pracowite dzieci. Czy umiecie szybko Solidnie pracować?
Jak dyżurnym dzisiaj jest, więc jest bardzo ważny. W górę głowę uniósł swą, posłucha go każdy. Wszyscy z klasy wyszli już, on wziął gąbkę w dłonie. Już tablicę znów można widzieć pewnie. Kwiatki też podlane są, żeby nam nie zwiędły. Ławki równo stoją jak żołnierze to się rzekły. Wywietrzona sala już, weź sobie odpocznij, zanim dzwonka raźny dźwięk znów lekcję rozpocznij. A że mam na jutro lekcję, o tym nie pomyślał nikt. Samo nic się zrobić nie chce, to jest życie, a nie mit. Planowałem tak zadanie, dziadek dziś rozwiąże dwie. Kilka stron wypracowanie, machnie mama raz, dwa, trzy. A to wszyscy wyszli z domu, jeden tu, a drugi tam. Kiedy z Rusą nie wiadomo, co ja teraz pasę sam. No i jutro narodziny zapomnieli, jakby to. Zatem weźmy się do pracy, wolna sprawa, cieszę się. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Moją ojczyzną. Czym ta ziemia? Moją ojczyzną. Czymś dobrym. Swoją ojczyzną. Czy ją kochasz? Kocham sercem. A w co wierzysz? Polskę Warszawę. I piękna jest Warszawa w blasku neonów i okien i szybki lot odrzutowca, co ginie pod obłokiem. Piękny jest orzeł biały, piękna jest biel i czerwień, piękna nasza ojczyzno, kochać będziemy cię wiernie.
Uroczystego pasowania na uczniów dokonały dyrektor placówek oświatowych w Piekoszowie Ewa Wydra-Słomka oraz sekretarz gminy Grażyna Tatar.